Szybkie sprawdzenie pokazuje, że lista byłych astronautów ma obecnie sześćset dwadzieścia pozycji, a niektórzy z nich byli w stanie zapisać się w książkach historycznych w czasie swoich misji. Wszyscy prawdopodobnie słyszeli o pewnym Neilu Armstrongu. Według niektórych plotek istnieje jednak ciemniejsza strona tego blasku, celowo ukryta przed opinią publiczną. Na przykład legenda o zaginionych radzieckich kosmonautach, którzy zapłacili za wyścig kosmiczny swoim życiem, istnieje od dłuższego czasu. Chociaż poszczególne raporty nadal nie wykraczają poza status teorii spiskowych, chcielibyśmy bliżej zbadać odpowiednie plotki i teorie. Jak tworzone są te rzekome zatuszowania? Gdzie zaczną łączyć się domysł i rzeczywistość? Obejrzyj dzisiejszy film i zdecyduj sam. Chcesz dowiedzieć się więcej o największych tajemnicach podróży kosmicznych i ekscytujących odkryciach w kosmosie? Pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco. Pokaż nam kciuk w górę, jeśli interesuje Cię treść naszych filmów. W czasie zimnej wojny supermocarstwa ze wschodu i zachodu chciały pokonać swojego przeciwnika w praktycznie każdym aspekcie. Wojskowy, ideologiczny czy naukowy konflikt między kapitalizmem a komunizmem rozlał się na każdą możliwą dziedzinę życia prywatnego i publicznego. W czasie gdy ziemski konflikt przerodził się w brutalne wojny zastępcze, takie jak w Korei i Wietnamie, zimna wojna w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych objęła również kosmos. Od kryzysu Sputnika przez pierwszy załogowy lot kosmiczny, Wostok jeden, po prestiżowe lądowanie na Księżycu, konkurs kosmiczny angażował miliony ludzi. Jednak niektóre plotki mówią, że sowiecka ścieżka do przestrzeni była utwardzona krwią. Według nich kilka kosmonautów zmarło w czasie misji. Ponieważ jednak rząd nigdy nie przyznałby się do ignorowania takich niepowodzeń, wszystkie te śmiertelne niepowodzenia były przedmiotem najściślejszej tajemnicy. Jak wspomniano wcześniej, Wostok jeden jest nadal oficjalnie uważany za pierwszy załogowy lot kosmiczny w historii. dwunastego kwietnia sześćdziesiątego pierwszego roku Jurij Gagarin opuścił powierzchnię Ziemi, łamiąc uznaną na arenie międzynarodowej barierę wysokości sześćdziesięciu dwóch mil. Jednak podobno nie była to pierwsza próba Sowietów, aby wysłać człowieka w kosmos. Jeśli wierzyć raportowi fizyka Hermana Oberta, radziecki kosmonauta zmarł już w pięćdziesiątym ósmym roku po wyruszeniu na lot suborbitalny z kosmodromu Kapustin Jar.
W czasie, gdy Obert powstrzymał się od podawania nazwisk i źródeł w tym czasie, inni kosmonauci, którzy zginęli w wypadku, są nazywani jako Aleksiej Ledowski, Siergiej Shiborin, Andriej Mitkow i Maria Gromowa. Chociaż incydenty nie mają źródeł, artykuł wydrukowany w pięćdziesiątym dziewiątym roku stanowi co najmniej jeden kawałek poszlakowych dowodów. W gazecie Ogonik czytelnicy radzieccy dowiedzieli się o, cytat, lotach na ogromne wysokości z tekstem towarzyszącym zdjęciom pokazującym mężczyzn w przestrzeni. Plotki o zaginionych kosmonautach otrzymały wybitnego zwolennika w postaci Fidela Castro. W osiemdziesiątym pierwszym roku szef rządu Kuby mówił o pomniku zabitych kosmonautów, które zostały mu pokazane na początku programu kosmicznego. Wskazówki i przypuszczenia. Jednak takie raporty z wewnętrznego kręgu były i są rzadkie. Biorąc pod uwagę fakt, że Sowieci zakryliby wszelkie wypadki, zachodni obserwatorzy musieli stworzyć własny obszar. Mówi się, że powiodło się to w latach sześćdziesiątych. Włoskim amatorskim operatorom radiowym udało się zbudować stację, dzięki której mogli przechwycić fragmenty sowieckich wiadomości. Z jednej strony ruch radiowy zawierał potwierdzone treści, takie jak udany lot kosmiczny Gagarina, ale poza tym różne sygnały podobno dotyczyły misji. Między dwudziestym ósmym a trzydziestym listopada sześćdziesiątego roku nagrane sygnały Morsa oznaczały S O S do całego świata. Za pomocą efektu Dopplera operatorzy radiowi ustalili, że ten niepokojący sygnał był emitowany przez ruchomy obiekt. Na krótko przed unieśmiertelnieniem Jurija Gagarina w książkach historycznych Władimir Sergiejewicz Iljuszin z powodzeniem wyruszył w kosmos. Jednak komplikacje techniczne zmusiły go do awaryjnego lądowania w Chinach, gdzie natychmiast aresztowano syna znanego projektanta samolotów. Związek Radziecki zataił los poważnie rannego kosmonauty. Katastroficzna rocznica. W sześćdziesiątym siódmym roku zbliżała się pięćdziesiąta rocznica rewolucji rosyjskiej. Aby uczcić komunistyczną rocznicę w odpowiedni sposób i zademonstrować swoją wyższość techniczną, ówczesny szef stanu Leonid Iljicz Breżniew wybrał ambitny cel – spektakularne okrążenie honoru w kosmosie. Plany bezprecedensowego przedsięwzięcia wymagały manewru, w którym dwóch kosmonautów przeniosłoby się do innej kapsuły kosmicznej. Następnie oba statki kosmiczne miały powrócić na Ziemię bez szwanku. Astronautą, który otrzymał zaszczyt udziału w tej misji, był Władimir Komarow. Jego zastępcą był pewien Jurij Gagarin. Tam, gdzie czynnik czasu zderza się z celami głowy państwa, należy wziąć pod uwagę ryzykowne decyzje. Na przykład naukowcy byli pewni, że statek kosmiczny nie będzie gotowy na obchody rocznicy.
Po tym jak Gagarin sprawdził obiekt, znalazł ponad dwieście problemów, które sprawiły, że pilotowanie statku kosmicznego było zagrożeniem pożarowym. Jednak wiedząc, że Breżniew chętnie urzeczywistniał przedsięwzięcie, żaden z przywódców nie odważył się wspomnieć głowie państwa o głównych problemach. Oprócz jednej osoby. Tylko Gagarin napisał do Breżniewa, wzywając go do odłożenia manewru. Jednak prośba popularnego bohatera została zignorowana i rzekomo każdy, kto czytał list, został deportowany na Syberię lub zdegradowany. Dzień pięćdziesiątej rocznicy, a zatem początek misji się zbliżał. W tym czasie Władimir Komarow zaczął żegnać się ze swoimi najbliższymi przyjaciółmi i rodziną. Ale dlaczego zdecydował się na praktycznie pewną śmierć? Zgodnie z jego własnymi oświadczeniami trzymał się swojego planu, aby uchronić swojego przyjaciela Jurija Gagarina, który inaczej musiałby go zastąpić. dwudziestego trzeciego kwietnia sześćdziesiątego siódmego roku nadszedł czas. Kosmonauta wyruszył w niebo na pokładzie Sojuz jeden. Trzyosobowa załoga drugiego statku kosmicznego Sojuz powinna była wyruszyć następnego dnia, ale nigdy to się nie wydarzyło. Niestety nie minęło dużo czasu, zanim obawy ekspertów się spełniły. Ludzki błąd. Natychmiast po wejściu na orbitę powstały pierwsze komplikacje. Ponieważ nie można było rozmieścić jednego z modułów słonecznych, zasilacz zaczął się wahać. Czujnik słoneczny zgłosił również awarię, a ponieważ akumulatory statku kosmicznego były zbyt słabe, planowany czas trwania misji nie mógł zostać spełniony. Pomysł, że dwóch kosmonautów powinno ręcznie rozmieścić moduł słoneczny w czasie zmiany, został szybko odrzucony. Coraz większe problemy kontrolne oznaczały, że taki plan nie wydawał się już możliwy, a uruchomienie drugiego statku kosmicznego zostało odwołane, oficjalnie z powodu złych warunków pogodowych. Jednak Sowieci nie podejrzewali wtedy, że ich ruch radiowy został przechwycony. W ten sposób Amerykanie byli świadkami, jak Komarow powiedział swoim przełożonym, że umiera. Kosmonauta płacząc pożegnał się z żoną. Desperacka próba uratowania jego życia została skazana na porażkę. Po rozpoczęciu procedury lądowania Komarowa spadochron został aktywowany na wysokości czterech mil. Spadochron pomocniczy się otworzył, a główny pozostał w pojemniku. Rezerwowy spadochron również zawiódł. W rezultacie Sojuz jeden uderzył w ziemię z prędkością około dziewięćdziesięciu mil na godzinę. Komarow nie przeżył katastrofy. Mówi się, że w czasie spadania kosmonauta krzyczał zniewagi dla swoich dowódców, obwiniając ich za zbliżającą się śmierć. Z obiektywnego punktu widzenia Komarow zmarł w wyniku niepowodzenia technicznego. Prawdę mówiąc, to błąd ludzki i rządowe ukrywanie prawdy kosztowało czterdziestolatka życia.
Najważniejsze było to, że po katastrofie Związek Radziecki nie miał innego wyjścia, jak przyznać się do niepowodzenia światu. Po raz pierwszy w historii. Wypadek był postrzegany jako poważne niepowodzenie. Do tego czasu Komarow był uważany za jednego z najbardziej zdolnych kosmonautów Związku Radzieckiego. Wraz z trzema kosmonautami, którzy zmarli na misji Sojuz jedenaście w siedemdziesiątym pierwszym roku, Władimir Komarow jest jedyną ofiarą programu kosmicznego oficjalnie uznaną przez Związek Radziecki. Nie wiadomo, czy inni radzieccy podróżnicy kosmiczni zginęli w czasie swoich misji, a jeśli tak, to ilu ich było. Roskosmos, Agencja Kosmiczna Federacji Rosyjskiej, czasami pozostawia zapytania bez odpowiedzi. Społeczeństwo jest nadal podzielone na dwa obozy. Tych, którzy odrzucają historię o zaginionych kosmonautach, uważając je za sensacyjne wymysły Zachodu, oraz tych, którzy wierzą w autentyczność raportów ze względu na dowody. Czas na Twoją opinię. Czy uważasz, że śmiertelne porażki miały miejsce i zostały celowo ukryte przez rząd radziecki? Napisz nam swoje przemyślenia, sugestie i opinie na temat dzisiejszego filmu w komentarzach poniżej. Czy masz ochotę na kolejny ekscytujący film na temat przestrzeni kosmicznej? Sprawdź pozostałe filmy na naszym kanale, do których możesz przejść, klikając jedno ze zdjęć w napisach końcowych. Dzięki za zainteresowanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.